Trwają Mistrzostwa Polski w minisiatkówce. Organizatorem jest Szkoła Podstawowa w Szlichtyngowej. Czym szkoła ugości najlepsze zespoły z całej Polski we Wschowie?
No myślę, że należą się wielkie podziękowania organizatorom, dwóm panom, którzy no, sprowokowali naszą szkołę, że jesteśmy jako organizatorzy. Tak naprawdę gościmy czym? No, mamy i fajną kuchnię, i fajne pomieszczenia, gdzie dzieciaki, dziewczyny mogą się przespać. Natomiast ja chciałem powiedzieć tak, że dzisiaj odbyło się rozpoczęcie tych Mistrzostw Polski. Jesteśmy zaszczyceni. Jako szkoła no nie stać nas na to, żebyśmy mogli robić to w Szlichtyngowej, ale dzięki wspaniałej współpracy z dyrektorem Gimnazjum nr 2 Jana Pawła II we Wschowie, panem Władysławem Hilarskim oraz dyrektorem zespołu szkół zawodowych we Wschowie, Panem Janowiczem, Damianem, udało nam się zorganizować. Oczywiście, gdyby nie było i sponsorów, i z gminy Wschowa, z gminy Szlichtyngowa, z powiatu wschowskiego oraz przesympatycznego prezesa Lubuskiej Federacji Piłki Siatkowej, pana Józefa Bartkowiaka, za co w zasadzie on był takim motorem od samego początku, jak moi panowie WF-iści, WF-ista i informatyk, pan Radek Wasilewski, pan Jasik Witek zaczęli robić tą siatkę u nas w szkole. Proszę Państwa, jest no, super, bardzo atmosfera gorąca. Przed chwilą graliśmy pierwszy mecz, zaczęliśmy grać pierwszy mecz, pierwszy set. Minimalnie żeśmy przegrali, ale tylko minimalnie. Czekamy, grają w tle, grają właśnie moje dziewczyny kolejny set. Myśmy wystąpili, dzisiaj nasze dziewczyny wystąpiły, no fajnie się stało, bo miały nie wystąpić. Natomiast wystąpiły z Kujawsko-Pomorskiego województwa.
To otwarcie, dodajmy, miało wspaniałą oprawę. Może pan kilka słów o tym opowie.
No tak, myślę, że przede wszystkim taka z obserwacji wszystkich uczestniczek było wielkie zaciekawienie, ponieważ występowały marżonetki tu ze Wschowy i zespół gimnastyczny też ze Wschowy, za co im teraz chyba wielkie dzięki, podziękowania się należą. Wspaniały występ, publiczność była też zadowolona, a oprawa cała, no myślę, że godna mistrzostw Polski, żeby nie powiedzieć mistrzostw świata.
Dodajmy może, że to, że te mistrzostwa są tutaj organizowane we Wschowie przez Szkołę Podstawową im. Jana Pawła II w Szlichtyngowie, to taka nagroda za te sukcesy organizacyjne i sportowe, które były udziałem szkoły, no i chyba można też powiedzieć, że grupy Virtus.
No na pewno. Właśnie tu chciałbym wspomnieć, nadmienić Grupa Virtus z prezesem Sławomirem Majewskim na czele oraz szereg innych członków od 10 lat malutkimi kroczkami pięła się do góry i myślę, że cały finał tej całej oprawy, no to jest dzisiaj Mistrzostwa Polski. Robimy Mistrzostwa Polski, ale robimy razem z naszymi przyjaciółmi.
Dziewczyny wskoczyły w ostatniej chwili, można powiedzieć, z taką dziką kartą, ale pokazują tutaj, że no będą walczyć o każdą piłkę. Myśli pan, że stać tutaj na sukces?
Znaczy przed samym rozpoczęciem powiedziałem dziewczynom tak: dziewczyny, ostatnie miejsce mamy, ale jakby było na pudle, to też by było fajnie. Czego im życzę z całego serca.
Dziękuję bardzo.